Na pewno lepiej się ogląda mecz na żywo niż przed telewizorem.
Na mecze chodzę y, dlatego, że jestem wiernym y, kibicem Piasta Gliwice.
Dla Piasta, dla tej adrenaliny przede wszystkim.
Sprawia mi to przyjemność. Mogę się tu spotkać ze znajomymi.
To, że wszystko jest na żywo i prawdziwe.
Atmosfera jest o wiele lepsza.
Rzadko opuszczam mecze.
Jestem kibicem i przychodzę wspierać naszą drużynę dopingiem.
Naprawdę podoba mi się gra Piasta w tym sezonie. Naprawdę grają czasami nawet lepiej niż Polska.
No wiadomo, że jest duma, tym bardziej teraz, kiedy możemy walczyć o mistrza.
No, Piast walczy o zaszczytne cele teraz tutaj. Mi się wydaje, że będzie walczył nawet o Mistrzostwo Polski.
Mój ulubiony piłkarz Piasta to Valencia.
Jestem tu wolontariuszką i pomagam.
Chodzę tutaj już tyle czasu i za każdym razem jak wchodzę na ten stadion, to czuję taki leciutki ból brzucha, po prostu no jest adrenalina.
Zawsze tu jestem i jest fajnie.
Przyjdę na mecz dlatego, że drużyna na to zasługuje.
Piast strzela na wiosnę najwięcej bramek, najwięcej punktów zdobył jako drużyna.
Dzięki temu będę mogła zapomnieć o wszystkich kolokwiach, które miałam na uczelni i jest to dobre wyładowanie emocji.
By przeżyć niezapomniane emocje, zobaczyć, jak moja drużyna wygrywa.
No przyjdę dla mojego zespołu, no, który staram się wspierać.
Kibicuję Piastowi i trzymam za nich mocno kciuki. Jestem z Gliwic.
Chcę zobaczyć, jak Piast Gliwice gra.